Geniusze zbrodni, mistrzowie kamuflażu. Spłuczka narusza prawa człowieka. Biologiczna bzdura roku i najnowsze trendy w modzie męskiej. No i o tym dziś między innymi, moi drodzy. Ja nazywam się Adam Feder i zapraszam Was na program pełen dobrych wiadomości. Na początek kronika kryminalna. Dobra wiadomość, policja donosi, że w nowym roku mamy do czynienia z wysypem geniuszów zbrodni, a także mistrzów kamuflażu. Jeden udawał manekina, a dwóch kolejnych usiłowało się schować przed funkcjonariuszami. Pierwszy w szafce kuchennej, a kolejny w łóżku. Poznaliśmy tym samym kolejne miejsca, w których nie warto chować się przed funkcjonariuszami, bo na pewno nas tam znajdą. Na przykład nie warto chować się w piecu kaflowym, jak ten 25-latek z Grudziądza, złodziej ogórków kiszonych i innych przetworów z piwnic. Nie warto chować się w dywanie, szczególnie że zazwyczaj złodziej chowa się w dywanie nieumiejętnie. Na przykład wystają mu buty i one od razu zdemaskowały 35-latka z Łomży. A na przykład 25-letni mieszkaniec gminy Wólka ukrył się przed policjantami na strychu. Na jego nieszczęście załamał się strop i wpadł wprost w ręce policjantów. Więc strych też odpada i zmywarka. Nie warto się chować w zmywarce, bo policjanci wiedzą, że to jest jedna z ulubionych kryjówek i zawsze takiego delikwenta znajdą. To już naprawdę lepiej podjąć próbę zlania się z otoczeniem, tak jak kameleon albo jak ten mężczyzna, który włamał się do sklepu odzieżowego w Tarnowskich Górach. A kiedy na miejsce przybyli funkcjonariusze, założył ubrania z wystawy i udawał manekina. No ale to też nie zawsze się udaje i tym razem również nie wyszło. Ja tak na przyszłość to proponuję nosić zawsze ze sobą taki zestaw. O, proszę bardzo, to jest abażur oraz żarówka i dzięki temu z powodzeniem zawsze możemy udawać lampę. To zakłada się taki abażur na głowę. No i to jest, można powiedzieć, kamuflaż idealny i ja każdemu złodziejowi polecam. A teraz informacja ze słonecznej Italii. Tamtejszy sąd najwyższy uznał, że spłukiwanie wody po sobie może łamać prawa człowieka, bo zakłóca spokój sąsiadów. To chyba dobra wiadomość, no bo jak ktoś ma sąsiadów, za którymi nie przepada, a oni akurat tak się składa, również spłukują wodę po sobie, no to zawsze można zadzwonić po policję, po straż miejską. Natomiast trzeba się uzbroić w cierpliwość. 18 lat trwała we Włoszech ta batalia sądowa o spłuczkę. Małżeństwo argumentowało, że sąsiad zainstalował muszlę klozetową tuż za wezgłowiem ich łóżka, za cienką ścianką działową. No i ostatecznie zasądzono, że należy im się odszkodowanie w wysokości 500 euro za każdy rok nękania tą spłuczką.
Doskonała wiadomość, wiemy już, jaka wypowiedź jest biologiczną bzdurą roku 2021. Otóż złotą statuetkę Zięby otrzymuje Anna Maria Żukowska, to jest taka polityczka lewicy, która była łaskawa stwierdzić, że zdarzają się biologiczni mężczyźni rodzący dzieci. Otóż, no to aż nieprawdopodobne, ale okazało się, że no nie zdarzają się tacy biologiczni mężczyźni rodzący dzieci. To aż nie do uwierzenia, no ale tak jest. To znaczy, raz zdarzyła się taka sytuacja, że biologiczny mężczyzna urodził dziecko, ale to się zdarzyło w filmie ze Schwarzeneggerem, a on tak naprawdę to nie urodził tego dziecka, proszę pani. To były tylko takie efekty specjalne. To było tak na niby. W filmie oni mu tam wsadzili jakąś poduszkę pod koszulę i on udawał tylko, że jest w ciąży. Proszę nie wierzyć we wszystko, co pokazują w filmach. Na przykład taki Alf z planety Melmak tak naprawdę też nie istnieje. To był tylko taki film, taka sztuczka kinematograficzna. No i tak oto zmierzamy do końca. Zobaczcie tylko jeszcze tę propozycję modową na wiosnę. Jak już śniegi stopnieją, to tak się będzie chodziło. Te ubrania są przeznaczone na działy męskie. Piszcie, jak wam się podoba. Na przykład ja jestem bardzo na tak. Bardzo mi się podoba ten najnowszy trend, moi drodzy, no bo mężczyzna czy krasnoludek? No nie wiadomo, to jest nie do odróżnienia. No i o to właśnie chodzi. To jest w tym wszystkim najlepsze. Świetna wiadomość, no dla mnie jest taka, że ja akurat mam taką czapeczkę. Ja nie wiedziałem, że ona jest taka modna, ale już się dowiedziałem, to wiem. No i ja ją sobie tak, o, teraz założę i dzięki temu mogę się pożegnać z wami w sposób taki dostojny, elegancki, ubrany w najnowszy krzyk mody. No i co? No i widzimy się za tydzień.